A więc siemanko ludziska, tu salisan, witam was ponownie w Mass Effect Andromeda. No to sobie lecimy po nowym układzie. Ehm, sprawdzimy sobie tutaj miejscówki, te planety, może coś ciekawego znajdziemy i oczywiście e, będziemy wyruszać na planetę, w którą e, zadeklarowaliśmy, że wyruszymy. Ale póki co obejrzymy, obejrzymy sobie tutaj ten cały system. Może jakieś materiały znajdziemy ciekawe. Hmm. Ja jestem tutaj. Okej. Okej, polecimy sobie i zbadamy sobie kolejne planety. Okej, jesteśmy, więc Active Scanner. Coś tu mamy ciekawego? Nie, nic tu nie ma.
I'm picking up something.
Coś ten. E, nie, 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 wracaj tam, panie. <laughs> O, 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 coś tu jest.
Probe away.
Poleciało.
Tracking a huge mineral deposit.
Jakaś asteroida. Trzeba do tej asteroidy lecieć. Mm. To mamy materiały, tak? O, okej. Ale tak tutaj więcej nic nie ma. O, to tylko asteroida. Okej. Okay. Lecimy sobie tam. Kolejna planeta.
Anomaly on sensors.
Anomalia.
Probes launched. Satellite detected.
What the frick is this? O, jakiś statek, jakaś satelita. Okej. Czyli takie coś. Dobra. Mm. Kolejna miejscowa. Fetu Obairo. Okej. Okay. Obairo. Trzeba zobaczyć. Tu mamy kolejną jakąś zieloną. Znaczy powłokę przynajmniej.
Anomaly detected.
Coś tu mamy. Anomalia.
Probe away.
Tracking a huge mineral deposit.
Hmm. Daj mi tu, przyda mi się grafit. Okej. I teraz tam. Ja jakoś dziwacznie latam. <laughs> Okej, mamy tutaj planetę z księżycem. Mam gazowy olbrzym, widzę. Hmm, tutaj nic nie ma. Okej. Dobra, to ten układ mamy o, o Oan, czy jak mu tam? Zbadany, więc możemy sobie zobaczyć kolejne, bo mamy tutaj parę tych mm, e, układów. Oczywiście mamy tutaj, tu jest ten cały H, Hawar, którego musimy tutaj e, wyruszyć. Oczywiście mamy tutaj jeszcze inne układy. Tutaj też mamy ten e, Voeld, do wyboru do koloru, którego możemy tutaj. Oczywiście spróbujemy sobie jeszcze dalej polecieć.
This system looks mostly unexplored.
It was charted. Once. Then the Scourge happened.
A, tutaj też Scorch się pojawił.
What's old is new.
I'm picking up something.
Czyli Scorch też był. O, mamy jakieś coś.
Probe away. Getting a scan.
Element zero. O. To nam się przyda. Przyda nam się jak najbardziej. O, zaraz dolecę. Ale świeci. I zbiorę sobie to. O, ale bardzo dużo. <laughs> Okej. A obejrzymy tutaj te planety. Hmm, to jest jakieś też takie, e, takie czerwone bardziej. Coś jak skaliste. Coś tu jest i nie ma. Okej, teraz ten pas trzy trzy. No, zresztą blisko jest. Jest chyba gazowy jakiś. Ano.
Anomaly detected.
Anomalia. O, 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 o.
Probe away. Satellite detected.
Jakaś satelita. Kolejna. Hmm. Znaczy to punkty badań. Okej. Okay. Tu praktycznie więcej nic nie ma, tylko są te parę parę planet. Pas trzynaście.
Okej, czyli jakaś... No trochę zimna chyba planeta, ale widzę, że ma... E, widzę, że ma ten, wodę. Okej, nie ma nic ciekawego. Plus piętnaście. A to jakaś... O, księżyc ma.
Anomaly on sensors.
I to jest też jakaś taka zimowa chyba. E, e.
Deploying probe. I found something.
Hmm, ice sheet jakiś. Hmm. O, okej. Dostałem poziom za to. E, badanie. Jakaś ciekawostka tam się pojawiła. Okej, e, czyli mamy to chyba tutaj wszystko zbadane. Więc możemy lecieć na kolejny. Jakąś joba.
Sometimes I forget how small we are.
Bardzo jesteśmy mali, bardzo mali. <laughs> Okej, nowy system. Mamy tutaj letawo. Sobie tutaj polecimy. O, jakiś taki księżyc chyba. To praktycznie już nic nie ma. Nic ciekawego. Nope. Okej. I Hafor. Trochę lepiej wygląda. Też ma tutaj księżyc, ale taki też olbrzym gazowy. Okej. Okay. To mamy kolejne. Ranhadin. Ranhadin. O, to już lepiej wygląda. Oceaniczny bardziej. Widzę. Mhm. Tutaj nic ciekawego. I Terosi? To nie obok. <laughs> Okej. Okay. To jest jakiś pustynny. Pustynny, skalisty, coś tak. Hmm, czyli praktycznie tutaj nic nie ma takiego super, przynajmniej jak na razie. Joba odkryta. Hmm. Polecę sobie jeszcze na nalejszy.
Mineral wealth from this system once fed industry on Voeld. And Well beyond.
One day that might be true again.
Hmm.
Anomaly detected.
Anomalia.
Probes launched. Got a reading from the asteroid belt.
Hmm, czyli tam jakiś statek. Jakiś wrak. U. No. Jakiś wielki wrak. Zniszczony. Hmm. Okej. Należ to jest układ. No. Rahir. Planeta. Okej. To jest jakiś bardziej skalisty. Nie widzę żadnej kurde wody na niej. Okej. Okay. Kolejna Tijurana. Taką zieloną atmosferę widzę ma. O, to jest dopiero dziwne. Ciężko powiedzieć mi, co to jest w ogóle. Jakieś chemiczne może, jakieś substancje różne, jakieś takie. Hmm. Może zalesiała bardziej. Albo piaskowa, nie. To ogólnie skład też ma z boku, nie? <laughs> Olbrzymy. E, gazowy olbrzym. To Gejsajmu. No, coś tak, tak pierścień ma, widzę, ale atmosfery to raczej zbytnio nie ma. Też taki księżyc bardziej. Pustka, bez atmosfery. Okej, czyli tu już wszystko. Zobaczmy sobie, jest nul. Okej, jesteśmy na nul.
Anomaly detected.
Anomalia. O, patrz, trafiłem od razu. <laughs>
Probes launched. Tracking a huge mineral deposit.
A, asteroidy. To minerały. Super wielka copper deposit. Okej. Aha, i tu mamy ten cały world. Musimy się z Resistance spotkać, aczkolwiek ja tu sobie polecę po tych planetach, pas pięćdziesiąt pięć i wylądujemy sobie to później, jak ja sobie ogarnę tutaj całe tutaj eksplorację.
I'm picking up something.
Okej, gazowy olbrzym. Hmm, coś tu mamy.
Probes launched. Detecting what's left of a ship.
O, jakieś resztki statku. Okej. T V O S. Jaka ciemnica.
I'm picking up something.
A, czy to jest takie bardziej... Można to takie zalesiałe, bardziej takie... O, jakaś chmura.
Deploying probe. Getting a scan.
A, burza. Mhm. Ciekawostka. Anomaliowa. Okej, um, tyle jeśli chodzi o to. O, sobie polecimy do kolejnego systemu, którego nie zbadaliśmy. Mamy tu ten cały ten e, G-Rider.
A lonely system. It's almost lost in the Scourge.
O.
What else could be lost out there?
Scorch też tu dotknął. Jakiś zagubiony system, a bo widzę właśnie ten cały Scorch tutaj też.
I'm picking up something.
Coś tu jest. Anomalia jakaś.
Deploying probe. Detecting what's left of a ship.
Eee, no, no. Można było się spodziewać, że jakaś postać po statku w takie miejsce. O, o. Wow, co za statek? A, widzę, Scorch go dorwał. Okej, H zero dziewięć siedem. Też takie pustkowie. Bez atmosfery. Yy, nic nie ma. Okej. H zero jeden dziewięć. O, tutaj ma jakąś atmosferę. A, duże burze widzę, a jakaś taka bardziej oceaniczna. Semrachet. O, to też jakieś burze występują na tym. Chociaż nie wiem, czy to są... Nie, to burze może zwirowania, ale to jest taka niezbyt super planeta. I Kandavorni.
Hmm. Coś gazowy olbrzym. Hmm.
Anomaly on sensors.
I jakaś anomalia tu, nie?
Probe away. Getting a scan.
Hmm. Więcej doświadczenia w badaniu. Okej, to chyba tutaj wszystko w tym układzie. I teraz wyruszamy na Farawang.
This is...
O, to ich dom, tak?
Our ancestors came from this system. From Havaarl. It looks so small from here.
O.
Anomaly detected.
Czyli tu jest ich dom, ich początek, ich rasy. Anomalia.
Probes launched. Getting a scan.
Hmm, jakaś kometa? A, kometa leci. Hmm, platyna, no. Okej. Czyli mamy tutaj planetę, którą będziemy tutaj też mieli misję. I zaczniemy od tej planety. Zanim oczywiście pojedziemy, tutaj zbadamy jeszcze resztę tutaj tych planet. Pozbar. No. Taka jest też skalista, ale wulkaniczna chyba też. O, tutaj. O. Okej. Jesteśmy Wilfaen. No. Koło siebie tutaj jakby planeta, a obok jest gazowy olbrzym.
I'm picking up something.
Hmm. Też taka nie, niezbyt dobra planeta. A, a.
Probe away. Tracking a huge mineral deposit.
Hmm. Minerały. Okej, byliśmy tu, teraz na Farum. No, to już bardziej obiecująca planeta.
I'm picking up something.
Uuu, bardzo obiecująca. Bardzo, bardzo ziemska, nie powiem. Oczywiście na środku ma duże lodowce, ale jakby się tak, jakby się tak przypatrzeć, to, to, to trochę przypomina Ziemię. E, widzę tutaj coś, ten, jakaś anomalia. Mhm.
Probe away. Anomaly found.
Okej. Biometr grown. Mhm.
Okej, a więc zbadaliśmy tutaj e, praktycznie e, już wszystkie dostępne układy, których mogliśmy sobie zbadać. E, wszystko mamy tutaj zeskanowane na tyle, żeby można było kontynuować tutaj naszą przygodę. Zaczniemy się właśnie od tego układu, tak jak powiedziałem, i wyruszymy sobie na Havarl, by pomóc tutaj naszym, mam nadzieję, e, przyszłym sojusznikom. A, czyli tak wygląda ich, ich ojczysta planeta. Aha, i tu mamy platynę, nikiel i tutaj jeszcze inne zadania też mamy przy okazji. Ale też nawet całkiem fajnie wygląda. I tu mamy landing zone, więc lecimy.
Sending the nav point for Dar Palev. That's where the Moshae's team should be.
O ja, lecimy na planetę pomóc przyszłym kumplom. Mam nadzieję.
It looks to be an Angaran town. There'll be landing pads and good sightlines for a safe approach.
Hmm, czyli jest tu miejscówka, żeby wylądować?
Anomaly on the sensors. Something big, possibly hostile, taking evasive action.
Hmm, coś już czeka na nas.
Wait, I don't think it's...
Wow. Ale ciekawa miejscowa. Wow, jakieś zwierzaki. Okej. Ciekawe.
Well, that's something you don't see back home.
No, <laughs> na pewno go nie widzieliśmy. <laughs> Lepiej ich nie denerwować.